What the heck?
Uuu, ale fajnie! Nowa mapa, ale zobacz, dużo ich jest proc tutaj.
Wow, ale dobrze wygląda, co?
Mhm.
Jak widzicie, nowa mapa w Apex Legends robi piorunujące wrażenie. Ten film powstał dzięki programowi E A Creator Network, dzięki któremu mogłem ograć już jedenasty sezon przed jego premierą. Dla was teraz e, wszystkie fajne rzeczy, które znajdują się na najnowszej mapie w Apex Legends, która trafi do gry wraz ze startem jedenastego sezonu, czyli drugiego listopada o godzinie dziewiętnastej. Mam nadzieję, że się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi, a ja, jak zawsze, życzę wam miłego oglądania. Dobra, to teraz zwiedzanko będzie. Na spokojnie.
Tak, tak, tak. Ja sobie tu polecę, przetestuję tą procę. Jak to się nazywa? Ma to quip jakiś? O, działo grawitacyjne, okej.
Jak widzicie, mapa wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze i bardzo świeżo, a to dzięki temu, że jest wiele nowych asetów, to znaczy, że nie zostały wykorzystane te same budowle, te same struktury, które widzieliśmy na poprzednich mapach.
Okay. Mastiff jakoś lubi strzału.
No, drzwi są te same, ale widocznie w całej galaktyce produkują te same drzwi.
Czy to jest...
Ktoś ma dobry biznes i niezły monopol, ale tak jak powiedziałem, dużo nowych asetów, dużo nowych domków, dzięki czemu ta mapa wygląda bardzo świeżo, bardzo inaczej i znów czujemy się, jakbyśmy grali w inną grę.
Okej, fajnie to wygląda. To...
No i to, co teraz widzicie, czyli działo grawitacyjne. E, zniknęły balony na tej mapie, nie mamy balonów, a właśnie za szybką rotację, za szybkie przemieszczanie się odpowiedziają, odpowiadają te działa grawitacyjne, e, które są bardzo fajne, ponieważ podczas lotu w tym dziale grawitacyjnym można używać broni, można używać umiejętności.
No, czuć taki minimalny jakby kontrol, ale
Jak widzicie, oczywiście nowa broń, czyli Kar, ale mi on jakoś nie przypadł do gustu, być może trzeba nim dłużej pograć, żeby go e, okiełznać.
no. A, dupy mi nie urwało, nie?
Ja jednak wolę stale dobre R trzysta jeden albo R dziewięćdziesiąt dziewięć, no bo tak, wbrew plotkom R trzysta jeden nie trafiło do zrzutu zaopatrzenia. W zrzucie zaopatrzenia znajdziemy teraz G siedem Scouta, a Triple Take wraca na ziemię i e, o dziwo wraca na ziemię jako broń na naboje energetyczne, tak jak to było na samym początku, kiedy graliśmy w Apex Legends. Ale już wracam do mapy, bo działo grawitacyjne i nowe asety to oczywiście nie jedyna nowość, którą znajdziecie na nowej mapie w jedenastym sezonie Apex Legends.
Eee, no, wyżej. Bo może musisz mieć właśnie ammo.
Kolejną rzeczą jest rozbudowane i rozwinięte P V E, czyli walka z potworami, walka z prowlerami oraz z pająkami. Zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że ale może być, może być albo pokochana, albo znienawidzona ta mapa.
Mhm.
Myślę, że nie ma innej opcji.
Też tak myślę. <laughs> Będzie polaryzacja w community.
Nie ma środka. Ona nie będzie... No, na maksa.
Ale podoba mi się, bo brakowało mi takich wzgórz, takich... No jak na kanionie, ale jeszcze coś większego. I tutaj chyba Uzupełnili tą moją pustkę.
Zarówno prowlery, jak i te pająki, które teraz widzicie, siedzą w gniazdach i trzeba je wywabić z tych gniazd, żeby was zaatakowały. Bardzo jestem ciekawy, jak to będzie wpływało na ewentualną walkę, bo w tych grach, które udało nam się tutaj rozegrać, tak, z Misiekonem, którego słyszycie w tle, nie udało nam się walczyć z P V E, kiedy ktoś nas zaatakował lub nie udało nam się zaatakować drugiej drużyny, która akurat walczyła z pająkami lub z prowlerami. Co warto zaznaczyć, to fakt, że obrażenia zadawane tej faunie rozwijają wam pancerz, ewoluują wam pancerz, ale w stosunku jeden do czterech, czyli cztery zadane obrażenia e, tym potworkom dają jeden punkt ewolucji pancerza, także nabicie pancerza na samych tych potworkach to będzie raczej
Nie, no podoba mi się ta mieczownica, no zarąbiste.
Ale ładna mapa, kurde, tak.
trudna i niemożliwa sprawa. Ta wioska rybacka.
Uj. Mhm, mhm. Skoczę z mostu zaraz, zobaczę, co się stanie.
Zabrzmiało to dramatycznie.
Wiem, wiem. <laughs>
Ale fajna ta plaża tutaj. No i fajnie, że te nowe budyneczki są, kurde, zajebiście to wygląda.
No.
Ach.
I por favor. Nie wiem, próbować? Tu niby płytko jest.
Nie, no chodź do niego. Chodź do niego.
Nie, można pływać, dobra.
No to ja też tu idę. Myślałem, że coś... O. Co on narobił? Zabił trzech tam.
Okej.
What the fuck, who are you?
Jakiś ace'u.
Ej, jest inny dźwięk yy, erki. To daleko jest ona. Znaczy on.
Ale flat oddaje, nie?
Super low, so low.
Masno ni?
He's under you, five.
Masno ni?
No.
Masno! osiem damage oddałem.
Nice.
Ha, ha, ha.
Nie no, ładne te budyneczki, no.
Nie no, sztos.
Czu, czuję się naprawdę, jakbym w coś innego trochę grał, no.
W inną grę, no.
Za dużo te mapy były po prostu już. Lu- lubię, jak wraca jakaś mapa, ale potem mam takie wrażenie, że one się szybko przejadają.
Ale jest fajne te budynki, podoba mi się klimat bardzo.
Mhm.
Czekaj, ten jest fioletowy ten dodatek, nie? Jakby co.
Mhm, tak. O! Jak w tym, w B F cztery, co była ta mapa z tą anteną.
<laughs> No. A gdzie ta linka jedzie?
A tutaj pocik fajny.
Wow!
Taka baza.
Ale sztos.
Ładnie, ładnie, fajnie.
Ale sztos! Eee. Dobre miejscóweczki. Ale ananasy fajne rzeczywiście.
Kwiatki z dziurką lepsze.
Znów dwuznacznie.
Hmm.
Ale fajne kwiatki. Dawaj w rozwarcie. E, czy rozdarcie oczywiście.
Plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy.
Złapała mnie aż. No nie, kuźwa. On wszystkich zabija.
Weź się strzelaj w tych krzakach, tu się nie da po prostu.
Do zera, do zera.
Rozgromiliśmy ten oddział. Trudno nazwać to wyzwaniem.
Też bym pokopał, ale już nikogo nie widzę. Ale to fajne w sumie z tymi prowlerkami, nie?
Tak, no taką nudą nie wieje. Zawsze coś. Jak wchodzisz, no to lipka jest.
Ale zajebiście to wszystko wygląda.
Dobra, w proce. O, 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 o. Rampart chyba była, bo widziałem laser.
Skoczmy do tego działa grawitacyjnego.
Z ulta.
YOLO!
Namierzyłam cel tutaj. Otwieram ogień.
Nie no, rozdarcie koks jest.
Powiedzi- chciałeś powiedzieć rozwarcie. No dwa H P mu zostało, ja pierdziu. I znowu ona zabiła, nie? A czy on?
O, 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 o.
Co tam jest?
Krajber. No co ja liczę.
Obity jest, nie?
Jestem pod ostrzałem.
Już.
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Teraz.
Fajne palmy!
No. Jest jakiś lucik? Coś?
Nie, ale fajne!
Halo? Do kampienia? Spoko.
Ale nie da się wejść między palmy.
Nie. No ładne, ładne, fajne.
Ej, normalnie jak w Egipcie. Las Palmas!
O, o, o! Ktoś tam się obudził, tak?
Nie, chyba za nim.
Yeah, no kurde.
No nie da się, nie da się.
Grawera. Mam jednego.
Ja low jestem.
Drugi.
Leczę się.
Asa orbita.
Kurwa mać, no. Mam cztery asysty, nie? Koleś jest...
<laughs> Nie, niemożliwy typ. E, tu pajaki są w ogóle, tak? Nie, były. Nie, są, dobra.
Są, są, są. Jak jest na mapie, to znaczy, że są.
Tak, tak, tak. Chodźcie, pajaki.
Who are you, mate?
Uuu.
Powiększenie ciężkiego magazynku. Powiększenie lekkiego magazynku. Tutaj! Poziom trzeci.
Już, już, dobra.
Chyba wygraliśmy tą rundę.
Tak, będzie, będzie do odcinka.
Ale ja mam czterysta dipsa, nie?
<laughs> O.
Ile masz?
siedemset.
O, no, on pewnie będzie miał z trzy koła.
Nie no, tyle to chyba... Dobra, nic nie mówię lepiej.
O, są.
Idę, biegnę.
No, no,
Jesteś wysunięty jakoś?
No cofam się. On jest solo w ogóle?
Spróbuj jumpada.
Złapała go.
Uuuu! Kraberek na koniec.
Wiem, że był solo. <clears throat> Ale mapa przepiękna.
Trzeba to przyznać, no.